W osiemdziesiątym szóstym roku skończyłam studia w Moskwie. Już nie byłam takim grzecznym chłopakiem, który wierzył w teorię marksizmu i leninizmu. Wielokrotnie dyskutowałem i stawiałem kłopotliwe pytanie o stosunek Związku Radzieckiego do Kurdów. Prorektor powiedział mi, że masz długi język, nie będziesz dalej studiował tutaj, wyjeżdżaj. Długo nie wiedziałem, co robić. I na szczęście miałem przyjaciół Polaków i przyjechałem na ich zaproszenia do Krakowa. Mnie zaprowadzili na rynek, do piwnicy pod Baranami. Poznali mnie z Piotrem Skrzynieckim świętej pamięci. Akurat to był wieczór opłatki, były w piwnicy pod Baranami. Ta atmosfera, ta życzliwość, to mi tak ujęła. Później następnego dnia, jak zobaczyłam uniwersytet, miasteczka Kraków, powiedziałem tak, to jest miasto, gdybym chciał żyć.
Pomysł organizowania Festiwalu Kultury Kurdyjskiej powstał po to, żeby pokazać krakowianom, pokazać Polakom, że Kurdowie nie tylko potrafią strzelać w górach, czy być ofiarami kolejnych wojen i ofiarami bombardowań. Kurdowie potrafią również posługiwać się pędzlem, piórem, potrafią pisać wiersze, potrafią grać pięknie melodie.
Çi tiştê yanî bîrwariyê û tiştê ku berê yanî niha li pêşiyan bûn û li bîra min in, ez wana yanî heke ez bivim nevim jikê di karên ve der tê diyar, yanî heke çi milet bê, çi erda wê nabê, çi dora yanî wa kesê ku ez wana diresimînim.
Ev bû bîst û heft salê min li ji derve me li Ewropa diayişim. Min Kurdistan nedîtiye, nizam bê Kurdistan çi ye. Nizam bê hilma wê çi ye, toza wê çawa ye. Bes ez zanim li ku ye. Li piştî vî emrî ji derve ez dixwazim ez Kurdistana xwe bi tenê çêkim. A min bi xwe. A dilê min de ye. Wexta ez diresimînim çi lemsak heye ruhê wê wek ruhê min de ye, ruhê kurmancî de ye.
Kurdowie są największym narodem na świecie, który nie ma własnego państwa. Są różne statystyki. Jedni mówią, że to jest dwadzieścia milionów, inni mówią trzydzieści, inni mówią czterdzieści. Obszar Kurdystanu jest mniej więcej tak jak obszar Polski. Jest bogatym ropą. I myślę, że to bogactwo, to wszystko jest największym nieszczęściem Kurdów. Obrazy z dzieciństwa, które najbardziej utkwiły mi w pamięci, to są takie obrazy, kiedy na przykład siedzieliśmy wieczorem przy kolacji i nagle stuk do drzwi i dziesiątki policjantów i agentów służb specjalnych wpadali do domu. My przerażeni, nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Zabierali ojca w piżamie i pamiętam jego wzrok nieraz taki pełna pytań, czy jeszcze raz zobaczymy się, czy on nas zobaczy. Albo wzroki matki, która wielokrotnie Wracała, szukając w różnych miastach, w naszym mieście Erbil, w innych miastach Kirkuk, Mosul, w Bagdadzie, po więzieniach, gdzie ojciec przybywa, w jakim więzieniu i, i wracała, powtarzała, że nie znalazła go i, i, i tak beznadziejnie e, mówiła, że jutro pójdzie znowu gdzieś indziej albo pojedzie, żeby poszukać. Tak naprawdę trudno powiedzieć, że gdziekolwiek Kurdowie mieli dobrze. Lepiej lub gorzej mieli Kurdowie w irackiej części, kiedy w siedemdziesiątym roku, po wielu latach walki o autonomię w siedemdziesiątym czwartym roku, Kurdystan iracki przeżył okres pokoju, odbudowy, częściowej demokracji, jeżeli można mówić o demokracji w krajach Bliskiego Wschodu. W tych samych latach Kurdystan turecki był w najgorszej sytuacji, jakiej mogłoby być. Kurdowie w ogóle nie mieli prawa mówić w języku kurdyjskim, ich nazwano góralskimi Turkami za to, że ktoś na ulicy publicznie mówił w języku kurdyjskim, mógł trafić do więzienia. Wojna partyzantów kurdyjskich to była część naszego życia codziennego, ponieważ mieszkaliśmy w miejscowości Erbil, kilkadziesiąt kilometrów od gór, gdzie były najostrzejsze wojny partyzanckie z żołnierzami irackimi. I przez nasze miasta codziennie w jedną i w drugą stronę jeździły kolumny czołgów i, i ciężarówek z żołnierzami. W mieście też bardzo często dochodziło do start, do wojny w ulicach. Już w wieku piętnastu szesnastu lat włączyłem się najpierw w ruch studencki, później młodzieżowy i może to dziwne brzmi, ale wtedy już chodziłem do szkoły z pistoletem, ponieważ nieraz trzeba było wyprowadzać kolegów dalej od szkoły, żeby do domu doszli bezpiecznie. Chciałem być inżynierem nafty, ale okazało się, że potrzebna jest zgoda służb specjalnych i ponieważ odmówiono mi zgoda na studia i to oznaczało, że powinienem pójść do wojska. To było w siedemdziesiątym siódmym roku. I akurat wtedy Hussein wprowadził takie prawa, że jeżeli ktoś jest w wojsku i udowodni się mu, że należy lub należał do opozycji, to spotka mu kara śmierci. Zresztą to robili i wielu moich kolegów i przyjaciół zostało straconych. Rodzice mnie powiedzieli, że wyjeżdżaj i dopóki ci nie powiemy, nie wracaj. I odwiózł mnie ojciec do miasta Mosul. No i wtedy wyjechałem tak półlegalnie do Turcji. Trafiłem z deszczu pod rynna. Turcja była na ulicach, walka z bronią, lewica z prawicą. Wszyscy za wszystkimi się bili i mordowali, już nie mówiąc o Kurdach. I otrzymałem stypendium i przyjechałem do Moskwy na studia. Wielkie szczęście, że mieszkając w akademiku w Piaście, trafiłem do grupy studentów, poznałem się z nimi, którzy robili kulturę studencką. To były pierwsze paki, które jeszcze były w Rotundzie. Była Alina Pięta, Mirosław Wujas, Andrzej Rosłaniec. Koledzy, którzy myśleli tak samo jak ja, chociaż urodziliśmy się w różnych krajach, wychowaliśmy się w różnych kulturach. Później mi zaproponowano współpracę w Rotundzie. No i to wszystko spowodowało, że dobrze się czułem w tym kraju.
Gdyby sobie postawić pytanie, skąd w Polsce tak duże zainteresowanie Kurdami, literaturą, muzyką kurdyjską, filmami kurdyjskimi, które wczoraj oglądaliśmy, myślę, że taką najprostszą odpowiedzią byłby taki rzut oka na historię i na mapę. Po prostu Kurdowie, tak jak Polska, są w stanie zaborów, można by powiedzieć, prawda? Teren tradycyjnie związany z tym narodem, ich, te, ich, ich ojczyzna jest podzielony pomiędzy cztery państwa, a my, Polacy, dobrze pamiętamy właśnie tradycję nieszczęsną podziału zaborów i dążność do e, niepodległości.
Zawsze chciałem przybliżać kulturę mojego narodu Polakom, ponieważ uważam, że Polacy są narodem, który najprędzej powinna rozumieć nas, Kurdów. Mój ojciec był nauczycielem. Starał się zawsze uczyć i nas, i innych dzieci. Tolerancja, dobra. Uczył arabskiego, wspaniałe. Mówił i znał literaturę arabską, ale sytuacja w Kurdystanie, sytuacja w Iraku zmusiła i jego, i moich kolegów, i przyjaciół do opuszczenia ojczyzny. To była, tak jak Polska, emigracja powojenna. Moim zdaniem, kiedy cały naród walczy ze swoimi okupantami, kiedy ludzie bronią swoich domów, swoich wiosek przed najeźdźcami, przed wojskami, którzy chcą wyrównać te domy z ziemią, zabetonować źródła wody, spalić Dzieła, żeby skończyć wszystko, co jest źródłem życia w tych wioskach, w tych domach, to wtedy metoda obrony i walki z tymi okupantami nie jest terroryzmem, tym bardziej Kurdowie zawsze stosowali wojnę nie z cywilami, a z wojskami, które wyjeżdżali do Kurdystanu. Czy to jest w Kurdystanie irackim, czy w Kurdystanie irańskim, czy tureckim. Zawsze to były walki z oddziałami wojskowymi, a nie z cywilami. Dla mnie rodzina jest bardzo ważna, bo byłem wychowany naprawdę w wspaniałej rodzinie. I to, co ja wyniosłem z rodziny, to jest największym moim atutem i kluczem do sukcesu. Moja druga połowa jest Polka. Mam dwóch synów, Aram i Alan. Pierwszą moją działalnością była restauracja w zamku w Przygorzałach. Później trafiłem do ruinach dworu w Tomaszowicach. Z tej ruiny i z tych chlewni i pozostałości P G R-u powstał centrum konferencyjny, który może przyjąć kilkaset osób i obsłużyć. Zakochałem się chyba w zabytkach i w tą pracę. I wiedząc, że w każdym dworze polskim był jakiś pokój orientalny, pozwoliłem sobie zrobić pokoje orientalne z perskimi, afgańskimi dywanami, z tiukami i w kolorystyce, który mi jest blisko. No, chciałem tutaj w Krakowie mieć kawałek rodzimego domu, tak jak ja byłem wychowany w domu, w takim pokoju z dywanami, dużo przestrzeń, żeby moje dzieci też mieli ten nastrój, ten klimat. No i yy, chciałbym kiedyś zawieźć ich do Kurdystanu, do wolnego Kurdystanu, żeby im pokazać yy, dom, gdzie się wychowałem, uliczki, gdzie grałem i pokazać im yy, Naszą kulturę, poznać ich z dziećmi kurdyjskimi, pokazać im starożytne miasta Babilonów, te resztki cywilizacji, która kilka tysięcy lat ma. Ale obawiam się, że planowana wojna, która może kosztować życie tysiące i setki tysięcy ludzi, doprowadzić do tego, że tysiące dzieci jak moi będą sierotami i nic nie zostanie ani z Iraku, ani z Kurdystanu. I czy będzie co pokazać?